Witam. Dzisiaj zrobimy sobie mały test. Coś, co mnie zawsze ciekawiło, czego nigdy w życiu nie sprawdzałem. Stosuję od lat, ale w zasadzie nigdy nie przetestowałem, czyli naturalne sposoby na zmiękczenie wody. Tak, właśnie. To chciałem sprawdzić, czy to faktycznie zmiękcza wodę. Bo o tym, że dodajemy do wody liście, szyszki olchy, liście dębu, liście buka, ketapangu, no to wiemy, no to wszyscy to mówią o tym i tak dalej. Ale w zasadzie zawsze jak się kogoś pytałem, no to coś tam miękcza, no to coś tam daje, oddaje garbniki. O, to tak zawsze mówią, ale czy to faktycznie coś daje? Tego nie wiem, słuchajcie. I postanowiłem to sprawdzić. Jak wiecie, badałem tutaj wodę, bo zajmiemy się dzisiaj badaniem wody w dwieście czterdzieści. No i wyszła mi tu bardzo duża twardość ogólna, tam blisko dwudziestu ośmiu. No i P H jest w granicach siedem i pół. No siedem i pół to jest taka, tak, takie P H, jak jest u mnie w kranie, więc no na to wpływu nie mam. Takie będzie, bo ja wlewam, jak wiecie, wodę kranową, ale chciałem sprawdzić, no bo daję tutaj te szyszki, daję tutaj te liście. Chciałem sprawdzić, czy to w ogóle y, cokolwiek daje, bo tak nie wiem, poza tym, że woda jest lekko brązowa, czyli te garbniki tam idą, to chciałem sprawdzić też, zobaczyć, czy to jakieś te parametry jednak zmienia. Coś, czego bym się u siebie na kanale zresztą nie spodziewał, nie? No bo jak wiecie, ja testować wody nie lubię i nie testuję, ale na, że tak powiem, użytek tego programu zakupiłem sobie testy P H, G H i K H i postanowiłem zrobić taki test. Od prawej szyszki olchy, sztuk dziesięć. Tu są dwa liście ketapangu takie połamane. Z mojej własnej hodowli ketapang blisko dwumetrowy, ma już, nie wiem, chyba ze sześć lat. Mam go, liście odpadają, zbieram. Tu jest dziesięć liści dębu. Średniej wielkości, nie za duże, o takie, jakby się ktoś pytał, jakie. I dziesięć liści buku. O, tu się jakaś szyszka zaplątała. Do tego nie. Też takie nie za duże, widzicie, o średniej wielkości te liście. Też dziesięć sztuk. Także miał po prostu pogląd e, ilościowy, ile by trzeba było tego dać na mniej więcej jaki litraż, tak? Mam tu pojemniki po pół litra, e, więc y, myślę, że będzie to w miarę miarodajne. Więc zobaczymy, czy to w ogóle coś daje. Plan jest taki, że wezmę po prostu wodę z dwieście czterdzieści, zaleję każdy z tych kubeczków e, i za tydzień sobie przebadam tą wodę. Znaczy tak, zrobimy sobie dwa testy, jeden po, po jednym dniu i drugi po siedmiu dniach, żeby zobaczyć, jak te parametry wody się zmieniały i czy w ogóle się zmieniały. Aha, yy, na samym końcu mamy kociołek Panoramixa.
Tu jest miks, jaki standardowo robiłem do, do siedemsetki. Szyszki na dnie, nie wiem, czy będzie widać, myślę, że będzie widać. Liście dębu, liście buku, liście ketapangu, no jest tego całkiem sporo. Ten kociołek zostanie przeze mnie przygotowany za chwilę, tak jak ja to zawsze robię, czyli po prostu zalany wrzątkiem, tak? No bo to jest najszybsza, najlepsza metoda, żeby wyciągnąć mnóstwo garbników. No i też, żeby te liście od razu zatonęły, tak? No bo takie liście muszą na, nasiąknąć wodą, żeby zatonąć, a jak się je zaleje, zaleje wrzątkiem, to w zasadzie toną od razu. Więc taki test sobie zrobimy. I tak, y, dzisiaj przetestuję sobie y, wodę z dwieście czterdzieści. Zobaczymy, jakie parametry ona ma y, na dzisiaj. Y, przetestujemy sobie wodę y, tą z tego kociołka, oczywiście jak ostygnie, y, czyli taką miksturę, którą robię od razu w zasadzie, bo po, po zalaniu taki wrzątek już jest gotowy, więc zobaczymy, czy zmieniły się parametry tej wody. A i na wszelki wypadek zrobię też parametry takiej wody gotowanej, żeby zobaczyć, czy samo gotowanie nie zmieniło parametrów. Nie wiem, czy ktoś już to kiedyś robił, ja tego nigdy nie robiłem i nie jestem, w ogóle nie wiem, jakie będą wyniki, więc zobaczymy. No ja taki test chciałem zawsze zrobić, żeby zobaczyć, czy to w ogóle ma sens dawanie tych wszystkich liści i tak dalej. Pomijam już fakt, że robię to też dlatego, że te liście zacząłem je wnerwiać w tej dwieście czterdzieści, bo mi cały czas zapychają ten filterek i, i ten zasyp po prostu od filtra mi cały czas zapychają i trochę mnie to zaczęło wnerwiać i się zacząłem zastanawiać, czy w ogóle sens, żeby je dawać, więc sprawdzimy. Dobra, na początek przetestujemy sobie wodę z dwieście czterdzieści. No i dobra, zaczynamy. Co my tu mamy? Test na P H jeden, drugi, nie wiem, z Zooleka, one tak zawsze dają dwa, nigdy nie wiadomo, który jest który, ale nieważne. I kupiłem z J B L-a, bo jeszcze mi pisali, z Zooleka jest zły, najlepszy J B L, K H i G H, no to wziąłem, zobaczymy. Dobra, instrukcja jest prosta, pięć mililitrów wody z akwarium, od razu biorę prosto wodę z akwarium. Wszystkie już zostały przepłukane, yy, więc nie ma, nie ma problemu. Wszędzie wlewamy po pięć mililitrów. Zaczniemy od K H. Eksperyment jest prosty. Ile kropli, taki wynik. Dobra, jest ewidentna zmiana koloru, a, czyli K H wychodzi dziesięć. Oczywiście wody z akwarium na dzisiaj. Dobra. Zobaczmy teraz G H. czternaście. Wow.
Ewidentnie zmiana koloru. Czyli G H mi wyszło czternaście, K H dziesięć. No tu jestem zaskoczony, powiem szczerze, bo przecież było dwadzieścia osiem. No i skąd taka różnica? czternaście G H to przecież żadna tragedia. To ja mam tyle w wodzie wodociągowej, czyli tu w zasadzie nie ma tragedii. Ja tu panikę robię, myślałem, że jest naprawdę źle, a to jest tak normalnie. No teraz to już zgłupiałem, powiem szczerze. No albo tamten test był wadliwy, albo po prostu parametry wody yy, przez ten czas uległy zmianie. No i teraz nie wiem. Słuchajcie, no słyszałem też o takiej teorii, yy, że podobno na początku bardzo mocno wodę zatwardza właśnie piasek, którego się najbardziej obawiałem, bo wiecie, że nie przeszedł próby octowej, ale być może to wszystko się już w nim e, rozpuściło i przez te wymiany wody te G H spadło w zasadzie do takiego poziomu, jakie jest w wodzie wodociągowej. Być może się już to cały, cały wapień ten z, tej, z tego piachu wypłukał przez ten czas. Albo już ten piasek po prostu przestał to do wody wydalać. No teraz to powiem szczerze, jestem bardzo zdziwiony. Słyszałem też, też jeszcze jedną teorię, która mówi, że media filtracyjne na początku bardzo dużo zatwardzają wodę. Właśnie lawa, Siporax. A ja przecież tutaj dałem tego no bardzo dużo, przecież dwadzieścia kilo lawy tutaj jest. Siporaxu też chyba, nie wiem, ze sześć kilo. sześć kilo, sześć litrów. Więc być może właśnie Siporax i lawa na początku mi zatwardził tą wodę. Pamiętam, że testy robiliśmy chyba niecały miesiąc od startu akwarium, więc być może wtedy, właśnie wtedy jeszcze takie duże te G H było. No nie wiem, no ale widzieliście ewidentnie czternaście. czternaście to nie dwadzieścia osiem, to jest o połowę mniej. To bardzo dużo mniej. Więc no zobaczymy. Być może to jest właśnie kwestia tych mediów, być może piasek przestał już tą wodę zatwardzać. Czyli w zasadzie ja już tutaj się nie powinienem niczego w tym akwarium obawiać. No dobra, zróbmy sobie jeszcze testy P H. Zobaczymy, jak to wygląda z P H. No dobra, z testami na P H to jest zawsze tak, że y, co zobaczysz, to sobie odczytaj. No, y, ja tu nie będę dużo kombinował, mnie tu wychodzi koło siedem i pół jedno i drugie, to bardziej siedem sześć nawet, ale nigdy nie wiem w tych kolorach, który jest który, no ale Nie jest to aż taka tragedia. No siedem i pół ja mam w kranie, więc podejrzewam, że to jest to, co to jest, co jest w kranie. Czyli w zasadzie efekt jest taki, że tu w zasadzie nic mi tej wody nie zatwardza. Nie wiem, dobra, przebadam sobie jeszcze kranówkę, przebadam sobie jeszcze wodę w siedemsetce i e, przebadam też sobie wodę gotowaną, tak jak powiedziałem, i przebadam też sobie od razu wodę tą z tego wywaru, z kociołka Panoramixa. Nie będę wam tego pokazywał, pokażę tylko wyniki. E, witam ponownie. E, zrobiłem sobie jeszcze testy. E, P H, G H, K H, tak jak mówiłem. E, I wyniki są następujące. dwieście czterdzieści P H siedem i pół, K H dziesięć, G H czternaście. W siedemset dwadzieścia to się trochę lepiej prezentuje. P H mi wyszło tak w granicach siedem dwa, siedem trzy. G H to jest jedenaście, a K H to jest pięć. Więc jak widać, no sporo mniej, tak? Ciekawe wyniki są też tak, woda w kranie, jaką mam, siedem i pół P H, G H jest dwanaście, a K H jest siedem. Co oznacza, że w dwieście czterdzieści mamy y, zwyżkę tych parametrów, a siedemset dwadzieścia mamy zniżkę tych parametrów w stosunku do tego, co jest w wodzie kranowej. Więc jednak coś tam tę wodę zatwardza w tej dwieście czterdzieści albo w siedemset dwadzieścia delikatnie yy, zmiękcza, że tak powiem. Natomiast ciekawy jest z wodą kranową gotowaną. Tutaj P H to było co najmniej osiem, G H dziewięć, a K H cztery. Więc w zasadzie najniższe wartości w wodzie gotowanej, jeżeli chodzi o K H i G H. Bardzo ciekawe. No i przechodzimy do piątego badania, które w zasadzie jest yy, najtrudniejsze do oszacowania. Czyli ten mój kociołek yy, Panoramixa, że tak powiem. Czyli wywar z szyszek, z liści dębu, buku i ketapangu. On wygląda tak. No i teraz, yy, już sam fakt, że on ma swój piękny, herbaciany, taki brązowy, mocny kolor, już to mi utrudnia całkowicie testy. Ale coś zrobiłem. Yy, P H według jednego badania to wychodzi tak około cztery i pół. Co do drugiego, no to jest poza skalą barwną, więc, a to jest skala do sześciu, więc jest chyba poniżej sześciu. O ile to w ogóle można oceniać. Jeżeli chodzi o G H i K H, no to zacznijmy od K H. Niemożliwe do zbadania, ponieważ kolor K H powinien się zmienić bodajże z niebieskiego na żółty, a to już było żółte na samym początku i po wlaniu dwudziestu kropel w zasadzie barwa się w ogóle nie zmieniła, więc odczyn K H jest no nie do pomiaru.
Z G H udało się. Z G H się udało, słuchajcie, tutaj wynik wyszedł mi siedem. Po siedmiu kroplach ta woda z takiej żółtej zrobiła się no, dużo, dużo bardziej e, ciemniejsza niż, niż była, więc oceniam to na około siedem. No i teraz tak, jaki z tego wniosek? Wniosek z tego taki, że jednak ten wywar z tych liści coś tam jednak daje. Zmienia nam parametry, na pewno zmiękcza tą wodę i na pewno zbija też G H. Co do K H, raczej na sto procent też, no bo być może to już po jednej kropli był ten sam kolor, tylko że jest to niezauważalne, bo to już było żółte wcześniej, więc tego nie zbadam. No dobra, ale ja i tak przejdę teraz do drugiej części testu, czyli zaleję sobie te kubeczki, zostawię je na tydzień, zbadam wodę z każdego z tych kubeczków jutro i za tydzień. Zobaczymy, czy po jednym dniu już się coś zmienią parametry wody. Oczywiście wezmę wodę z dwieście czterdzieści, bo to o, o to akwarium mi tutaj chodzi, więc nie będę tutaj sprawdzał tego z wodą kranową. Zbadam to z parametrami z wody z dwieście czterdzieści i będę po prostu tego samego dnia badał w dwieście czterdzieści wodę, co wodę w tych kubeczkach, bez podmian w dwieście czterdzieści, tak żeby tych parametrów nie zmieniać. Zobaczymy, no jak to się mniej więcej będzie klarowało po tych dniach. No i dobra, zobaczymy, zobaczymy się jutro, kiedy ja zrobię testy z tą wodą.